Dawaj, Marcin.
Twoja jest runda. Dobrze, dawaj! Nie odpuszczaj cały czas.
Kontruj.
Garda, Marcin.
Musisz pokazać, że ta runda jest twoja.
Twoja runda musi być. Dawaj, Marcin, bierz go!
Dawaj, Marcin, do końca.
Dawaj, pierwszy jesteś!
Dawaj, wjeżdżaj.
No mógł tutaj przypuszczać ciosy nieraz.
No. Dobrze.
Dobrze!
Dawaj.
Dawaj, dawaj go!
Dobrze, na gardę przyjmuj te ciosy. I wjeżdżaj.
Dawaj, pierwszy zaczynasz, dobrze!
Dawaj, nie odpuszczaj.
Twój jest!
Marcin do końca.
Dawaj go!
Jeszcze.
Ty zaczynasz, dawaj!
Dawaj, dobrze. Jedzie z nim, jedzie z nim.
Dobrze, dawaj, kończ go! Dawaj!
O, nie daj się.
Dawaj, twój jest 10 sekund!
Ostatnie 10 sekund.
Dawaj, Marcin!
Dawaj, wjeżdżaj.
Dobrze!
Dobrze.
Dobrze!
Brawo, Marcin. Licz go, co jest? No licz go, kurwa. Czemu go nie liczył?
Nie wiem.
Weź.
Co się, że nie dostał?
Jedzie z nim.
Twój jest, dawaj! Koniec, końcówka!
Ostatnie sekundy. Dojechany, ale chyba wygrał.
W walce 23 jednogłośnie o punkty zwycięża Marcin Pluta.
Jest! Dobrze, kurwa. Marcin!
Dobrze.
Dobrze, kurwa. Teraz ja muszę zrobić wszystko, kurwa. Myślałem, że wiesz co? Myślałem, że kurwa przegra z nim, kurwa, tak już na początku walki, nie tak.
Ale nie odpuścił, bo
No.
potem to tam powinno być liczenie, a nie jeszcze ostrzeżenie.